Góven. hay recuerdos que se envuelven en lágrimas junto al miedo de volverme enamorar y está Hasta el sentido al hablar. Y con solo escucharte y con solo mirarte. El amor. Ucinek 116. Dziś śmierć nie była mi pisana. Bagatelizujesz to, bo chodzi o Mariciuj. Już drugi raz mogłaś umrzeć z jej winy. Ale już jest druga vez, que estás al borde de la muerte por culpa to nie była jej wina. Tata mówi, że tak. Najpierw miałaś wypadek, gdyż prowadziłaś nieprzytomna z rozpaczy. A teraz dostałaś nożem, bo jej broniłaś. Uważaj, do trzech razy sztuka. Ta obsesja na punkcie Marichui źle się dla Ciebie skończy. Już nie. Ona nigdy cię nie zaakceptuje. Mylisz się. Najgorsze za nami. Co masz na myśli? Patricio ci nie powiedział. O czym? i mi wybaczyła. Nazwała mnie mamą. Widać, mój mąż opowiedział ci tylko o tym, co złe. To znaczy, że Bóg zlitował się nade mną. Jestem najszczęśliwszą kobietą na świecie. Blanko? Dlaczego to zrobiłaś? Jesteś szczęśliwa, choć zostałaś ranna? Rany duszy, bolą najbardziej. A każda matka cierpi, kiedy córka jej nie kocha. Wczoraj Mariciuj nazwała mnie matką i po raz pierwszy ucałowała. Pogodziłyście się. Ona już wie, że ją kocham. I przestała mieć do mnie żal. Może żywi urazę, ale wymarzę ją mą bezgraniczną miłością. Odzyskam zaufanie i serce córki. Dwie osoby w jednej? Dziwne. To choroba. Nie pamiętam nazwy. Zapytaj doktora Contrerasa. Jako lekarz na pewno wie o co chodzi. Omar nie chce o tym słyszeć. Jednak spróbuj się dowiedzieć. Chciałam zasnąć. Zasnąć. To szaleństwo. Przedawkowałaś lek. Mogłaś umrzeć. Chciałam odpocząć. Zapomnieć, byłam taka spięta. Jedna tabletka nie pomogła. Wzięłam więcej. Chciałam zapomnieć. Obudź się. Nie zasypiaj. Nie mogę. Zostaw mnie. Od tego zależy Twoje życie. Jeśli zaśniesz, umrzesz. Zostaw mnie. Gratuluję. To wielka chwila. Kiedyś straciłam córkę. Teraz ją odzyskałam. Mam zacząć się pakować? Przykro mi. Zrobię wszystko, by ją tu sprowadzić. Wtedy sama zdecydujesz. Zdecydowałaś już za mnie. Wiem, że jej nie lubisz i usiłowałaś jej zaszkodzić. Marićuj też ma tego świadomość. Sądzę, że nie mogłybyście mieszkać pod jednym dachem. Najwyżej umrę. Będziesz zadowolony, prawda? Jak możesz tak mówić? Ty mi nie wybaczysz, bo chodziło o Mariciuj. Wiem, że to nie twoja wina. Krzyczałeś. Patrzyłeś na mnie z nienawiścią. Nieprawda. Przepraszam, jeśli zraniłem Cię słowem lub gestem. Byłem zdenerwowany, ale nie potępiam Cię i nie chciałbym, by stało Ci się coś złego. Tak będzie lepiej. Nikogo już nie skrzywdzę, bo Iwet umrze wraz ze mną. Blanko? Postaraj się. Nie śpij. Pomóż mi cię uratować. Nie poddawaj się. Nie zasypiaj. Nic już nie mów. Ojciec pokrzyżuje Twoje plany. Nie wzięłaś tego pod uwagę. Zgodzi się. Wątpię. Jest jej ojcem. Sądzisz, że ją zaakceptuję? Tak. Ale sprowadzę ją tu nawet wbrew jego woli. Dziękuję. Na szczęście nie będę już potrzebować waszej pomocy. Gdzie indziej będą mnie traktować jak królową. Nie martw się. Odejdę zanim sprowadzisz Mariciuj. Miłego dnia. Panna Estefania pokazała pazurki. Nigdy nie mówiła do pani takim tonem. Zawsze je miała. W tym domu tylko ja o tym wiedziałam. To jasne, że wolę moją córkę od niej.